Siamo da angolo, accontentati.
Io sto già filmando in primo piano.
Sorridi!
Jedziesz, Kabat. Jedziesz, Kabacik, jedziesz.
Sì. Ci avrà 75 kg. Sì. Ma...
Jedziesz, Kabat. Jedziesz, Kabacik. Swoje, swoje. Kabat swoje, zaczynaj, zaczynaj. Nie bój się go, nie bój się go, swoje.
Tranquillo, Taz, tranquillo.
Swoje, Kabacik.
Rilassato.
Jedziesz, Kabacik.
Fai il tuo gioco. Non farti sollevare, Taz. Allunga dietro. Bravo, così.
Nie daj, nie daj, nie daj mu! Nie daj mu trójkąta, wsadzaj bark!
Infila, infila.
O to chodzi, o to chodzi. Super i wsadzasz tam nogę zaraz. O to chodzi.
Blocca il braccio, Taz. Blocca il braccio e raspa.
Wychodzisz, wychodzisz. Nie daj się sweepować, on cię będzie sweepował.
Raspa adesso.
On cię będzie sweepował, nie daj. Nie daj, nie daj, nie daj, nie daj.
Raspa, Taz. Bravo, Taz. Tira, tira, tira.
Nie daj, nie daj, nie daj, nie daj, nie daj.
Chiudi la guardia, Taz.
Przechodź, przechodź, przechodź.
Adult Masculine
I trzymaj, i trzymaj.
Super, super.
Musisz wyciągnąć nogę.
Open Blue. Adult Masculine Blue Open.
Non chiudere la me.
Musisz wyciągnąć nogę jeszcze, Kabat.
Samuel Lemonier,
Spingi via, Taz. Non farlo passare.
Wyciągniesz nogę i masz punkty.
Jean-François Bar, BKG.
Wyciągniesz nogę i masz punkty. Zablokuj sobie drugą piętą i wyciągnij nogę, wyszarpnij.
Attenta al collo, Taz.
Uważaj, bo będzie ci zaraz uciekał do żółwia.
Będzie uciekał do żółwia, uważaj.
Vieni. Lavora, Taz. Spingilo via, spingilo via, Taz. Vieni su di 4, Taz.
Teraz, teraz, prostuj go.
Vieni su di 4, vieni su di 4, Taz,
Na plecy.
Samuel
subito.
Na plecy!
Lemonier, Jiu-Jitsu 1, Jean-François Bar,
Vai a quattro gambe, Taz.
Na plecy go musisz położyć.
BKG. Last call.
Na plecy. Na jego plecy go musisz położyć, Kabat.
Gira, gira, Taz, gira, gira.
Adult Masculine Blue Open.
Cammina dall'altra parte, Taz.
No przecież było przejście gardy, no kurwa.
Renault Alliance Roy
Ale nie była wyprostowana, nie było wyprostowanego na plecy, dlatego mówiłem, że
No, no, no. Na plecy go przerzuć i masz punkty.
Remeister.
Jak go przerzucisz na plecy, masz punkty.
Pracuj, pracuj!
Pracuj, pracuj. Jak go przerzucisz na plecy, masz punkty.
Nie, nie odpuszczaj mu.
Gira, Taz, gira, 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 Taz.
Nie odpuszczaj do końca, do końca, nie ma...
Super!
Jest! Brawo!